Zmienisz podejście, a ciało puści w sekundę, bo podejście do tego odczucia powinno być łagodne i pełne akceptacji, bo jakikolwiek opór, niechęć, reakcja na to, co czujesz, nie pozwoli ci się uwolnić od tego. Bo to, co czujemy jako napięcie, jakiś dyskomfort, niewygodę, jakiś sygnał, trudność ciała, to jest po prostu podświadoma reakcja, a ta reakcja jest oporem, niechęcią. Bo to, żeby się uwolniło, to powinno zostać przez ciebie wysłuchane. A wysłuchujemy kiedy? Kiedy to akceptujemy, to co czujemy. Obdarzamy to uwagą i świadomością. I do-, jesteśmy do tego życzliwi. Jeżeli te elementy zaistnieją, to co, to, co w tobie było blokadą, jakimś napięciem, to po prostu się uwolni. I to w spo-, jakby naturalnie. Ale żeby to tak nastąpiło, żeby to było takie naturalne, to nie może być oporu. A opór skąd jest? Zawsze z głowy.